Bier te, bier te, bier te, bier te ręce, bier te ręce, bo ci je wykręcę, będziesz zdychał w męce. Wiem, że cię jebana szmato kręcę. Bier te ręce, bier te ręce, bo ci je wykręcę, będziesz zdychał w męce. Wiem, że cię jebana szmato kręcę, kręcę. Nie chcę się dotykać, bo cię pieprzę i to styka. Bierze go i połyka, bo ma to w nawykach. Poszedłem do innego ziom, lala zmyka, kurę skali ryka. Ty nie zgrywaj byka, bo spojrzeniem cię przenikam. W twoich oczach jest panika, kurwy skaczą mi na dika. Znikam stąd, znikam, mówiłem już dawno, że zapełnię saldo. Robię to na sto, nie jak pizda po cztery linijki. Robię trap hardcore, a ty tylko zwijki, a ty tylko zwijki. Wy to tylko pijawki, ty si suka, a ty dał mnie. Myśleć zacznij, myśleć zacznij. Chciałeś dać radę mi, a nie dałeś rady. Wszyscy wciąż tacy sami, wytykać chcą wady. Chuj w twoje układy do kurestwa masz skłonności. Bez litości dla takich gości, gości. Ej, bez litości dla takich gości, gości. Ej, bier te ręce, bier te ręce, bo ci je wykręcę. Będziesz dychał w męce, wiem, że cię jebana szmato kręcę. Bier te ręce, bier te ręce, bo ci je wykręcę. Będziesz dychał w męce, wiem, że cię jebana szmato kręcę. Szma, szmato kręcę. Ja nie, ja nie jestem FIFA Rafa, tylko trzymam się swoich zasad. Ja nie, po, ja, ja nie powiem ci, jak żyć, jeśli skreśliłeś brata. Nie zapalę za tych, co nie mogą bata. No bo nie ma bata, zobacz jak latam, technicznego nabicie masz kata. Jakby opętał mnie szatan, Evil Jedi, ty się nie daj, tak powtarzam mi tata. Między nami tylko chemia, nic nie zmienia się, tylko data. Taki w sercu noszę ból, a dalej chcą cios zadać. Wprowadzam, wprowadzam was w kontratak.